Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w 59. odcinku Datapadu. Ktoś to w ogóle jeszcze ogląda? Ta seria jest tak martwa, że mógłbym w sumie tutaj robić recenzję fanfików i nikt by nie zauważył różnicy. Dzisiaj zajmiemy się pierwszym numerem Star Wars Comics 2019. Będąc dokładniejszym, pojawił się on 28 lutego i zatytułowano go Darth Vader – Walka do końca. W wydaniu zawarto Dartha Vadera, komiks oczywiście, który zaczął swój run w 2017, natomiast to już są zeszyty z 7 do 12, dwie historie zawierające Dying Light i Rule of Five, wydawane od 1 listopada 2017 i już do 28 lutego 2018, czyli dokładniej rok później po zakończeniu 12 zeszytu dostajemy ten komiks w Polsce. Jak wspaniale. Scenarzystą tej historii jest Charles Soule, odpowiedzialny m.in. za serię Lando i Poe Dameron, którego wielokrotnie tutaj chwaliłem i choćby z takich historii jak Daredevil z superbohaterskiego uniwersum Marvela. Za stronę graficzną odpowiedzialny jest przede wszystkim Giuseppe Camuncoli, tłumaczenie wykonał zaś niezastąpiony Jacek Drewnowski. Zapraszam wszystkich do oglądania. Jak już wspominałem, jest to wydanie zbiorcze. Jak już wspominałem, jest to wydanie zbiorcze zawierające sobie dwie historie dotyczące Mrocznego Lorda Sith. W pierwszej poluje on na Jakostę Nu, archiwistkę Jedi, której wiedza zabrana podczas wielu lat służenia mocy stanowi ogromne zagrożenie dla nowo powstałej władzy. W drugiej Vader próbuje ustalić, kto próbuje go zabić i jaki ma w tym cel. Bardzo mi się podobało, historie są dobrze rozpisane, mają dobrą podbudówkę i nie zawodzą zakończeniem. Widać wpływ bohaterów na zdarzenia, czego zawsze jestem zwolennikiem. W dodatku ich działania są bardzo przemyślane, no i nie zawodzą <laughs> logiką. Szczególnie tutaj chwalę sobie Jakastę Nu, postać całkowicie zmarnowaną w starym kanonie, gdzie Anakin zabił ją w konsolowej wersji Zemsty Sithów, którą tutaj przedstawiono jako faktyczne zagrożenie dla Sith. I nie z powodu jakiejś wielkiej potęgi mocy, że ona jakoś poznała technikę czy coś, tylko za samą wiedzę. Pokazuje się jako dumną kobietę przygotowaną na wiele rzeczy, doskonałą manipulantkę i choć jej duma ostatecznie obraca się przeciwko niej, jej wątek został na tyle dobrze zakończony, że nie można mieć do tego pretensji. Vader jest ciągle totalnym badassem, który niemniej ciągle się rozwija, odkrywa i tworzy nowe metody dowodzenia. Staje się bardziej świadom politycznych intryg, w których brać udziału nie chce, ale nie pozostawia się mu też zbytniej możliwości, by mógł w jakiś sposób odmówić brania udziału w tej politycznej karuzeli. Jednocześnie jest przedstawiona jako osoba, która też ma własny plan i samodzielnie podejmuje decyzje, nie jest tylko marionetką swojego mistrza. Potrafi zataić przed nim wiele informacji i sabotować nawet jego pracę ku własnej korzyści. Pozostałe postacie też w historii są niczego sobie. Dziewiąta siostra, która jest bardzo arogancka i nieraz szczerze mówi Vaderowi, co o nim myśli. Rodzina łowców nagród, zawsze przygotowani do polowania profesjonaliści, a jednocześnie bardzo sobie oddani, członkowie <laughs> rodziny. No i wielki inkwizytor, który pokazuje nam błędy w działaniach Jedi i co sprowadziło go na ścieżkę, w jakiej się znajduje. Bardzo podoba mi się również ta kreska. Ciągle nie jestem zwolennikiem wizerunku Palpatine'a w tym komiksie, bo moim zdaniem wygląda on okropnie. Natomiast do pozostałych postaci no nie mam się do czego przyczepić. Są fajnie napisane, różnorodne, tła też są całkiem ładnie wykonane. Jest na czym oko zawiesić tak naprawdę. A do tego wszelkiego rodzaju sceny akcji wyglądają naprawdę świetnie, wzbudzają napięcie, nie pozwalają pogubić się czytelnikowi. Pan Jacek Drewnowski jak zwykle wykonał tutaj solidną robotę przy tłumaczeniu. Szanuję Egmont za zatrudnienie osoby odpowiedniej do uniwersum Gwiezdnych Wojen i jako że bardzo komiks mi się podobał, nie pozostaje mi nic innego, jak go wam polecić. 20 zł za 125 stron komiksu są grosze i całkiem szczerze, nawet jak wydawnictwo zdecydowałoby się podnieść cenę o parę złotych, dalej jestem zdania, że to bardzo dobra cena. I to będzie wszystko. Dziękuję wam wszystkim za wytrwanie do końca materiału. Trzymajcie się, na razie, niech moc będzie z wami zawsze.